Witajcie, moi drodzy, ksiądz Dariusz Chybił, parafia Rachodoszcze. Moi drodzy, kilka słów takiej refleksji z okazji moich dzisiejszych urodzin. Otóż brakuje mi tamtych beztroskich chwil, kiedy człowiek czuł się zupełnie wolny, kiedy pełnią radości było taplanie się w błocie, kiedy ciągało się dziewczyny za warkocze. Można było zostać bohaterem okolicy, zjadając dwanaście parówek i nie wymiotując na chodnik. Kiedy najtwardszych poznawało się po tym, że najpóźniej wracali do domu. Plucie na odległość, rzucanie w dzielnicowego kamieniami, czy też trzymanie się na jednej ręce na trzepaku, który dłużej wytrzyma. Rozbijanie desek na głowie niczym Bruce Lee. Te wszystkie wizyty na ostrym dyżurze, niedowierzanie lekarzy i gromki śmiech kolegów z seminarium. Niestety to już nigdy nie wróci. Wczoraj biskup poprosił mnie o to, żebym wszył esperol.